Długi weekend, majóweczka, trzeba by gdzieś jechać, a niczym nie pojedzie się tak dobrze jak Juggernautem. Słuchajcie, korki wam nie straszne, jedziecie górą, z gór nad morze w cztery godziny, czyż nie bajka? Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, kolejne wydanie LEGO Star Wars, tym razem sześć na dwa tysiące dwadzieścia pięć i dwadzieścia trzy złote wciąż. I tym razem nie figurka, Qui-Gon nie dostanie koleżanki lub kolegi, ale dostanie pojazd z Wojen Klonów, chociaż Wojna Klonów już dawno Qui-Gonka przecież nie było. sześćdziesiąt pięć elementów to nie jest mało. Poza tym gazetka dla fanów kart. Karta z Darthem Sidiousem, jest to karta numer dwadzieścia trzy, którą dostaniecie tylko i wyłącznie tu, a magazyn to już klasyka. Choć ten styl plakatu z artu bardzo mi się podoba. Poczuj jak dudni, musiałbym wejść do studni. Zapowiedzi innych magazynów, które chociażby u mnie na kanale już były. Się recenzje, nie zapowiedzi tych magazynów. Ucieczka przed niebezpieczeństwem to całkiem ciekawy komiks, który jest trochę alternatywną wersją początku czwartego epizodu. Bardzo alternatywną. Poza tym nie zabraknie oczywiście zagadek, łamigłówek, kontentu, który ucieszy każdego fana Star Wars, troszkę wiedzy o pojeździe, który tutaj dostajemy oraz komiks, w którym ów pojazd występuje, Juggernaut i Łotr. No szczerze nie spodziewałbym się, że Juggernaut spotka Hana Solo. Więc fajny komiks. Mamy również pojedynek droidów, a wy możecie spojedynkować się w konkursie, bowiem tu takowy jest i jest w nim jeden zestawik, na który sam poluję. Więc rozważam, czy brać udział w konkursie. Napiszcie, czy mam rysować Hana Solo wykonującego swój zawód, czy nie. Bo oczywiście ja narysowałbym chlebo. Jeżeli jesteście zdania, że ten dodatek jest taki mech, no to nie będę wam polecał czekać na kolejny, bo tutaj znów nie będzie figurki.
No nie.
Fani figurek mają aktualnie złą passę, bowiem w przyszłym numerze TIE Defender i czy to już trzydziestego maja, czyli jeszcze w tym miesiącu. I szczerze, to chyba będzie jeden ze słabszych pojazdów w tym roku i w ogóle dodatków. Nie podoba mi się do końca ten build, ale zobaczymy ocenię, gdy dostanę go w własne łapy, ale coś mi tu nie gra, coś tu jest troszkę za cienko na tych skrzydłach. No i cóż, trzydziestego maja się dowiemy. A, a, no właśnie, nie biegnijcie po to dzisiaj do kiosków. Abstrahując, że jest pierwszy i kioski są pozamykane, ale ten numer ogólnie ukaże się dopiero w kioskach. Ja go mam dzięki uprzejmości wydawnictwu Blue Ocean, który przysłał mi wcześniej magazyn do recenzji, byście mogli sprawdzić, czy warto. A moim zdaniem, no kurde, warto! Bowiem pojazd, który to utrzymujemy, to nie jest jakaś popierdółka. To nie jest siedem elementów na krzyż, czy dwadzieścia elementów na krzyż. Tutaj jest sześćdziesiąt pięć szarych klocków. Z doświadczenia wiem, że szare klocki to nie są najtańsze klocki.
It's true.
Więc nawet do szuflady jako dodatkowe elementy powiedzmy, że warto. Poza tym, jak widzicie, ma on dziesięć kół zrobionych w ten sposób. Nie jestem fanem tajlowania, ale nie ukrywam, że tu ten tile byłby wskazany. Bo nawet jak się na komiksie przejrzycie, te koła były zaślepione. A tutaj ten beżowy przebijający się troszkę mi przeszkadza. Troszkę mi przeszkadza na przykład też, że to trzyma się na jednym studzie i gdzieś tak jak ja się nim bawię, potrafi mi się to przekrzywić. Niedużo, ale psuje mi to zabawę.
Podobny zabieg zastosowano tu, ale tu już jakoś trzyma się to lepiej, no bo i tu jest grubiej, żeby to zabezpieczyć. Poza tym mamy tutaj dwa elementy ruchome, poza oczywiście kołami, szyba z przodu, szyba z tyłu. I nie powiem, jako mikroskala ten model bardzo się broni. Mówię, troszkę w zabawie może się tu poruszać, ale przecież większość z nas postawiłaby go na półce. Fakt, brakuje kilku elementów, by był jeszcze lepszy i może to znów potencjał na mój format ulepszyłem dodatek z gazetki. Niemniej dostawaliśmy dużo gorsze mikroskale. Oczywiście były też dużo lepsze, ale go zdecydowanie postawiłbym chyba na tej górniejszej półce. Jak ktoś jest zatwardziałym fanem Star Wars, śmiało widzę, że może kupić sobie dwa, trzy Juggernauty i stworzyć nawet jakąś makietę. Pomimo więc tego, że jakoś specjalnie nie porywa, ja bym go polecił, bo model nie jest zły, a nawet jeśli nie, to sześćdziesiąt pięć elementów na zasilenie waszego klockowego imperium jak najbardziej, moi drodzy.